Właściwie od początku konferencji Polskiego Towarzystwa Pielęgniarstwa Ratunkowego dostaliśmy zaproszenie, żeby przybliżyć tematykę bezpieczeństwa. Ja wtedy jeszcze reprezentowałem Centrum Badań nad Terroryzmem Collegium Civitas. Dzisiaj jestem ekspertem i zastępcą dyrektora Centrum Badań nad Ryzykami Społecznymi, też w Collegium Civitas. I zajmujemy się taką dość specyficzną częścią tego, co dzieje się w pielęgniarstwie ratunkowym. To znaczy przybliżamy sytuację, z jaką przyjdzie się zmierzyć, zarówno na SOR-ze, jak i w kształceniu przeddyplomowym, dyplomowym i podyplomowym tych osób, które zajmują się tym bezpieczeństwem medycznym, czyli tutaj pielęgniarstwo ratunkowe jak najbardziej jest częścią tego procesu. Jeśli chodzi o zjawiska społeczne, jeśli chodzi o patologię tych zjawisk społecznych, czyli na przykład terroryzm, i tym na początku zajmowaliśmy się, kiedy jeszcze nikt nie wierzył, że wojny kinetyczne mogą wybuchnąć na naszym kontynencie. Ponieważ one wybuchły, a większość z nas tym bezpieczeństwem zajmuje się głównie dlatego, że wcześniej na przykład, tak jak ja, przez 20 lat byłem żołnierzem albo funkcjonariuszem którejś ze służb, to mamy bardzo duże doświadczenie. Warto też nadmienić, zaznaczyć, że właściwie tam, gdzie mamy do czynienia z siłami specjalnymi czy służbami specjalnymi, prawie każdy jest ratownikiem, a lwia część to ratownicy medyczni. To wynika z tego, że współcześnie zapotrzebowanie na szybko udzieloną pomoc jest ogromne. Ja bym chciał też, żeby ta pomoc, która nie przychodzi szybko, ale jest bardzo merytoryczna na znacznie wyższym poziomie medycznym, też była udzielona w sposób adekwatny do zagrożenia. Stąd nasza relacja, stąd nasze wzajemne, bo są to wzajemne zaproszenia i udział we wszystkich konferencjach. Od poprzedniej konferencji 2 lata temu jestem też członkiem honorowym Polskiego Towarzystwa Pielęgniarstwa Ratunkowego, więc tym bardziej czuję się zobowiązany do kolejnych obecności i przedstawienia nowych tez, nowych wyników badań w tych obszarach, które może nie są medyczne, ale na pewno kształtują to, co medycyna może zrobić dla obywatela.
No właśnie, a co medycyna może zrobić dla obywateli?
No, bardzo dużo, choć gdyby się przyjrzeć, co robi NFZ, to pewnie mielibyśmy nieco bardziej smutne miny.
Aha. Dokładnie.
Natomiast zmieniają się typy zagrożeń i zmieniają się archetypy, na przykład konfliktu zbrojnego, ale też roli SOR-u.
Mhm.
Tutaj warto zwrócić uwagę, że na przestrzeni tak naprawdę najbliższego roku, może dwóch, trzeba będzie przemyśleć, może przekonfigurować w ogóle sposób pojmowania tego, czym jest SOR. Będzie o tym mój dzisiejszy wykład, będą o tym jutrzejsze warsztaty, dlatego że praca w strefie okołokonfliktowej, w takim miejscu, gdzie konflikt jest przez granicę państwa i tak naprawdę w medyce, kiedy zrobimy dwa kroki do przodu, jesteśmy na wojnie i dwa kroki do tyłu wróciliśmy z tej wojny, to mamy do czynienia z sytuacją, w której rychło mogą nas dotykać te procesy, które dotykają kraje ogarnięte konfliktem zbrojnym.
Czyli na przykład szpital polowy, czyli na przykład przyjmowanie masowo dużej ilości pacjentów w dość specyficzny sposób poszkodowanych, nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. Mało tego, tam gdzie fizycznie doświadczenia z pola walki i doświadczenia, które dotyczą reagowania na polu walki, zaczną się przekładać na funkcjonowanie w SOR-ze. O tym tak naprawdę nie chciałbym tutaj spoilerować trochę swojego wykładu, ale o tym będzie jego znacząca część, na przykład jak ubrany czy uzbrojony może być pacjent i czy przypadkiem nasz SOR jest dzisiaj odpowiednio skonfigurowany do reagowania w taki sposób, w którym ta nieprzerwana ciągłość działania będzie priorytetem.
No mam wrażenie, że nie jest. To nie wiem, czy to jest spoiler, <laughs> czy to jakieś twoje konkluzje.
Nie jest, to jest trochę moja konkluzja, wynik badań, które tak naprawdę 2 lata temu zaordynowali uczestnicy konferencji w Zakopanem. To była konferencja Polskiego Towarzystwa Pielęgniarstwa Ratunkowego i oni wspólnie w ramach debaty kończącej konferencję zadeklarowali, że chętnie zobaczyliby, jakie zmiany dzisiaj, które zachodzą na przykład w Ukrainie. Tutaj prosto do Państwa jadę z Dorohuska, więc jakby te <laughs> doświadczenia gdzieś tam są cały czas podejmowane, badane, ale też przekształcane, dlatego że jak nas uczy historia, każda wojna jest inna, to znaczy wyciąganie wniosków z wojny, która była poprzednio, to jest wyciąganie wniosków ze zdarzeń, które prawdopodobnie albo się nie wydarzą, albo wydarzą się, będą całkowicie inne. Więc 2 lata temu wszyscy ci, którzy byli uczestnikami konferencji, powiedzieli: słuchaj, to może zbadajmy te zdarzenia, popatrzmy, jak one wpłynęły, co się przekonfigurowało, co zmieniło kształt, jakie procedury przetrwały, a które na przykład nie oparły się takim zdarzeniom jak deficyty. Dzisiaj mamy deficyt w zatrudnieniu, w obsadach. Mamy coraz mniej pielęgniarek, pielęgniarki są coraz starsze. System trochę zaczął opierać się o ratownictwo medyczne. To jest trochę taki outsourcing i ja zawsze mam tą samą wizję, ale też tą samą tezę do wygłoszenia osobom, które mówią, że to dobrze i to naturalny kierunek. Otóż większość ratowników jest w wieku poborowym, mobilizacyjnym i zniknie nam w momencie konfliktu, nawet jeśli my tylko do tego konfliktu będziemy się przygotowywać. Pielęgniarstwo ratunkowe natomiast w takiej sytuacji, to wynika z tego dwuletniego badania, może bardzo szybko być zmuszone do zastąpienia rzeszy lekarzy, która też zostanie przerzedzona. Więc raczej wyższa kompetencja pielęgniarki ratunkowej niż jej mniejsza ilość na oddziale na rzecz ratownictwa medycznego, które w sytuacji masowego przyjęcia na SOR może po prostu nie być dostępne, bo my cały czas zakładamy, że jest jak było, tak? Mamy spokojny kraj, no on już nie jest taki spokojny jak był. W związku z czym dzisiaj trzeba po prostu rozważać, czy ta Problematyka nie jest warta nie tylko uwagi, ale też może pochylenia się z jakąś głębią refleksji, czyli propozycji na przykład dla ministerstwa, propozycji na przykład do programów szkolenia, co powinno być w przeddyplomowym, dyplomowym i podyplomowym kształceniu pielęgniarek i czy lada moment na przykład protokół marsz nie będzie ważniejszy niż któraś z procedur medycznych. W związku z czym zawsze jest tak, że jeżeli chcemy coś wprowadzić szybko, to będzie się to wiązało albo z wysokimi kosztami, albo z niską jakością. My musimy zacząć teraz, dlatego że już wiemy, że ta sytuacja konfliktowa, ona może eskalować. I nawet jeżeli to nie będzie sytuacja taka, w której znalazła się Ukraina, a prawdopodobnie nie będzie taka, to posiadanie przygotowanego systemu odpowiedzi na takie zagrożenie jest czymś niebywale potrzebne. I teraz, czy można to wprowadzić rychło? Trzeba zacząć. Trzeba zacząć. Dobrze by było, żeby ten czy owen minister lub ministra przemyśleli sytuację i zastanowili się nad potrzebami takimi pragmatycznymi, utylitarnymi, nawet kosztem takiego metodycznego systemu. Dlatego, że za chwilę będziemy być może w sytuacji deficytu, będzie czegoś brakowało i trzeba się będzie bardzo uważnie zastanowić, jak szybko można wdrożyć system. To się robi tym gorzej, im większy jest chaos. Niestety konfliktom i kryzysom o charakterze masowym chaos zawsze towarzyszy, więc spróbujmy to zrobić, żeby Polak nie był mądry po szkodzie, tak z wyprzedzeniem.
No, w kontekście właśnie bycia mądrym po szkodzie to mam czasami takie przemyślenia w kontekście COVID-u, że dopiero teraz kończymy szkolenia, które mają nas nauczyć o czymś, co już minęło i co...
Tak. Tak, pomimo że COVID to przecież nie była nowość, bo o wirusie X i o koronawirusach tak naprawdę pierwsze publikacje czytałem przynajmniej 10 lat wcześniej.
Ale znowu nie byliśmy przygotowani.
Nie byliśmy przygotowani, nikt nie był i to łatwo się mówi, że to są czarne łabędzie, tak? Czyli takie zdarzenia, które w socjologii oznaczają, że coś można było przewidzieć, albo było tak mało prawdopodobne, że nikt się o to nie pokusił, a tak naprawdę mamy do czynienia często z sytuacjami, w których po prostu byliśmy za leniwi, żeby takie procedury wypracować, były kolejne wybory, jedne, drugie, siódme i były ważniejsze rzeczy. My się dzisiaj rzeczywiście nie znajdujemy w dobrej sytuacji, dlatego że nie tylko pielęgniarstwo ratunkowe, ale generalnie dawna służba zdrowia, obecny system opieki medycznej jest w głębokim kryzysie. I on się wiąże z finansami, z organizacją. Bardzo często koledzy i koleżanki, którzy pracują za granicą, wypominają, że to nie jest kwestia pieniędzy, to jest kwestia organizacji, bo czasami nie zarabiają dużo więcej, ale mają pewność, gwarancję rozwoju poziomego i pionowego. Mogą awansować, ale mogą się też kształcić, doskonalić, zmieniać profil, prawda? Więc być może trzeba trochę przyspieszyć. I myślę, że tu każda strona tego systemu będzie musiała odpuścić sobie jakiś dogmat. Czy to będą ambicje, czy to będą pieniądze, czy to będą szkolenia. Trzeba będzie coś poświęcić na karb tego, żeby w systemie, w którym nagle wkrada się z zewnątrz anomalia, wkrada się z zewnątrz konflikt, kryzys, jakaś potrzeba, która wcześniej była niewyartykułowana, dalej dać radę, bo to nie jest wcale proste.
No niestety to wyzwanie stanęło przed nami, się nie pytało, czy my jesteśmy zachwyceni swoimi pensjami, pensum godzin i tak dalej. To wyzwanie po prostu przyszło, zapukało do drzwi. Więc dzisiaj jesteśmy trochę w sytuacji uzupełniania braków, deficytów, ale tutaj znowu powstaje pewno ale. Jeśli coś musimy zrobić szybko, jeśli tych pieniędzy nie jest wystarczająca ilość, to wybierzmy tylko te rzeczy, które na pewno się przydały. Czyli ewaluacja, sprawdzenie tego, co w innych systemach sprawdziło się, a co czasami wdrożone, implikowane nakładem jakichś bardzo dużych wysiłków czy pieniędzy nie spotkało się z uznaniem albo szybko zostało wyrzucone do kosza. Więc znowu wracamy do przykładu ukraińskiego. Trochę musimy zrozumieć, że kiedy nasze bezpieczeństwo bardziej niż kiedykolwiek w historii zaczęło zależeć od artykułu 5 naszej umowy międzynarodowej, naszej bytności w NATO, to warto zastanowić się trochę nad implikacją protokołów wojskowych i procedur wojskowych, bo to oni będą stanowili tak naprawdę trzon transportu medycznego i zabezpieczali funkcjonowanie szpitala. Więc znowu plan B, mam normalne funkcjonowanie, ale ten plan B dotyczy tego, co będę robić, kiedy wszystkie warunki podyktują mi siły zbrojne, bo to będzie trochę inny sposób funkcjonowania. Nawet różnice pomiędzy TC3 a tym, co rekomenduje Polska Rada Resuscytacji, to są różnice czasami w priorytetach, które o 180 stopni wywracają nam stolik. To znaczy tam, gdzie mamy do czynienia z wypadkiem w czasach pokoju, ratujemy tych, którzy najbardziej potrzebują. Tam, gdzie jest TC3, tych, którzy mają największe szanse na przeżycie. To są nie te same osoby. Więc znowu przemyślenie, kiedy będzie można wdrożyć system. To może zrobić tylko ten pracownik medyczny, ta pielęgniarka, ten lekarz, ten ratownik, który gdzieś w konsekwencji jest na tyle wyszkolony, żeby rozumiał, że system się obrócił, że przeskoczył. Dlatego, żeby być bezpiecznym, żeby prawo mnie chroniło, kiedy wykonuję swoje obowiązki, ale też kiedy sytuacja wymaga, żebym był dalej przydatny temu poszkodowanemu w ten sposób, w który na co dzień jestem przydatny.